Nasze wykształcenie wykazuje braki w część 5, geometrii. Jeśli nie jesteśmy w stanie objąć szerokości, długości, głębokości i wysokości miłości Chrystusa, abyśmy mogli być napełnieni całą pełnią Boga, Efezjan rozdział 3 wersety 18 i 19, byście mogli wraz ze wszystkimi świętymi pojąć, czym jest szerokość i długość, wysokość i głębokość. Obyście poznali miłość Chrystusa, która przewyższa wiedzę, i zostali napełnieni całą pełnią Boga, w niektórych przekładach, wszelaką zupełnością Bożą. Gdy Nataniel wyznał swoją wiarę, Pan zapewnił go, że to, co on zauważył dotąd, było drobnostką w porównaniu z tym, co on, stawszy się uczniem, stopniowo będzie dowiadywał się i zrozumiewał. Czy nie jest tak samo z nami obecnie? Radość, nadzieja i ufność, które na początku, gdy poznaliśmy Pana i Jego wzniosły plan, napełniły nasze serca, czy nie są stale pomnażane w nas? Zaiste to, co na początku wyrozumiewaliśmy, zdaje się być znikomym w porównaniu z bogactwami litości, dobroci i łask objawionych naszym oczom wyrozumienia później. W miarę rozszerzania się naszej wizji umysłowej, rozeznajemy coraz lepiej szerokość, długość, głębokość i wysokość miłości Bożej. Efezjan rozdział 3 wersety 18 i 19. Źródło: Reprinty Strażnicy numer 4115b, z 1906 roku. Miłość roznieca miłość. Pismo Święte mówi, że Bóg nas wpierw umiłował, a nie my Jego, a miłość swą okazał w tym, że Syna swego dał za nas. Miłość Jezusowa przyciągała nas i zachęciła do odwzajemnienia się. Im więcej poznajemy szerokość, długość, głębokość i wysokość miłości Bożej i Chrystusowej, która przewyższa wszelkie pojęcie ludzkie, tym więcej i obficiej pomnażamy się w miłości ku Nim. W miarę tego coraz więcej wzrastamy na podobieństwo Boże i miłość nasza pomnaża się nawet do tych, którzy nas nie miłują. Nasza miłość ku nim pobudza niektórych z nich do miłości i do większego ocenienia tej zasady, która stoi na daleko wyższym stopniu od miłości ziemskiej, od samolubstwa i od ducha tego świata. Starajmy się wyrabiać tę boską zaletę w sobie.
Zauważmy, że Pismo Święte mówi, iż miłość będzie główną zasadą w świecie w przyszłości, jak również jest główną zaletą boskiego charakteru i główną zasadą boskiego prawa, którego wypełnienie zawiera się w miłości. Rozwijając tę zaletę w sobie, przygotowujemy się do chwalebnego stanowiska, do którego jesteśmy powołani i które pragniemy otrzymać przez uczynienie swego powołania i wybrania pewnym. Źródło: Reprinty Strażnicy numer 4223a, z 1908 roku. Wierni w wieku Ewangelii, od czasu gdy wchodzą pod wpływ Świętego Ducha Spłodzenia, który był wylany podczas Zielonych Świąt, mają zawsze kierować się tymże duchem, jak mówi apostoł, bądźcie napełnieni duchem, napełnieni całą pełnią Boga. Efezjan rozdział 5 werset 18, rozdział 3 werset 19, czyli coraz większą znajomością woli Bożej i duchem posłuszeństwa tejże woli. Im większa obfitość Ducha Świętego będzie rozlana w sercach naszych, tym więcej będziemy oświeceni i uczucie posłuszeństwa będzie się w nas pomnażać. Będziemy coraz więcej poważać Boga, oceniać nasze przywileje i powołanie do współdziedzictwa z Jezusem. Będziemy więcej widzieć potrzebę uczenia się lekcji, która by nas uczyniła sposobnymi do zajęcia tego tak chwalebnego stanowiska. Źródło: Reprinty Strażnicy numer 4209, z 1908 roku. Co to znaczy być napełnionym zupełnością Bożą, jeśli nie napełnienie podobieństwem Bożym? Jest to jedyna rozsądna droga, abyśmy mogli być napełnionymi zupełnością Bożą będąc w ciele. Nie oznacza to doskonałości w ciele, którą Biblia wszędzie pokazuje, że jest niemożliwością. Pokazaliśmy, że oznacza to doskonałość serca, intencji, woli, wysiłków. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądają. Pana Boga poświęcajcie w sercach waszych. Przemieńcie się przez odnowienie umysłu waszego. Ewangelia Mateusza rozdział 5 werset 8, 1 Piotra rozdział 3 werset 15, Rzymian rozdział 12 werset 2.
Źródło: Reprinty Strażnicy numer 5900b, z 1916 roku. Obfitość ducha poświęcenia może się stać udziałem jedynie tych, którzy szczerze go pragną i starają się o niego w modlitwie i swoim działaniu. Światowy umysł, czyli duch, musi być usunięty z naszych serc proporcjonalnie do tego, na ile chcielibyśmy napełnić je świętym duchem, zmysłem, wpływem. Musimy się również pozbyć własnej woli. W miarę usuwania wszystkich tych rzeczy stajemy się gotowi do przyjęcia Jego zupełności i dlatego nasz Pan chciałby, abyśmy znaleźli się w tym stanie szczerej chęci bycia napełnionym Jego duchem poświęcenia i abyśmy przez to z całą gorliwością pragnęli usunąć i zniszczyć każdy inny, przeciwny wpływ czy wolę. Z pewnością to właśnie miał na myśli apostoł, modląc się o Kościół w Efezie, aby Chrystus, Duch Chrystusowy, przez wiarę, aby, w przenośni, zasiadał tam jako król, władca, panujący nad każdą myślą, słowem i uczynkiem, mieszkał w sercach waszych, żebyście w miłości, świętym duchu, czyli usposobieniu, wkorzenieni i ugruntowani będąc, mogli doścignąć ze wszystkimi świętymi, która jest szerokość, i długość, i głębokość i wysokość, i poznać miłość Chrystusową przewyższającą wszelką znajomość, abyście napełnieni byli wszelaką zupełnością Bożą. Efezjan rozdział 3 wersety od 17 do 19. Ten, kto jest napełniony Duchem Chrystusowym i daje dowody pełnego zrozumienia okazanej przez Niego miłości, otrzyma pełną miarę ojcowskiego ducha. Źródło: Wykłady Pisma Świętego, tom 5 rozdział 9.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.